Pojawiają się teorie, że trzeba będzie Ziemię opuścić, jak już ją tak zatrujemy, kolonizować Księżyc, kolonizować Marsa, więc zaczynamy mieć też do czynienia z religią kosmiczną.
Otóż to. I gdzieś udać się w kosmos.
Ale póki co, to tu na Ziemi mamy pokutować i czynić dobre uczynki, odmawiając sobie jedzenia e, mięsa, mięsa biologicznego, bo już powstaje mięso syntetyczne. Fabryki w Holandii pracują na pełną parę i tam udziały mają wielcy miliarderzy.
Tak. Komórki, komórki nowotworowe w tonach.
No na przykład, ale też w ramach pokuty i dobrych uczynków mamy nie latać samolotami, chociaż produkują tylko samoloty jeden przecinek osiem tego śladu węglowego, jeden przecinek osiem procent.
Dla V I P-ów.
No ale kapłani religii klimatycznej przekonują nas, że nie możemy latać samolotami, ale kapłani mogą, bo jak oni przy, przylatują na te wszystkie swoje takie zloty gwiaździste, no to oczywiście u, używają samolotów.